Kacper Miklasz, czy walki na wotore przeniosą się na to, żeby było łatwiej zdebiutować w prawdziwym MMA?
Znaczy ja wiem, to normalnie jak na ulicy, no walka też w MMA jest jak na ulicy, ale z zasadami, no.
Można muzyczkę
Zasadami, a przygotowania do debiutu w klatce były inne niż właśnie te na turniej, gdzie można wypaść chociażby?
Na turniej to w ogóle się praktycznie przygotowywałem tyle co na podwórku, no a teraz to miałem ekipę z kim się przygotowywać, z Erko, z Denisem czy z Dawidem, z Hatefem. Bardzo dużo było, jest u nas dużo zawodników, teraz przyleciał Scott Asham, był też przed kontuzją Salahdine Parnasse, też robiłem z nim, dobry jest zawodnik.
No właśnie, i jak było na przykład z Saladinem?
No co no, jak się pośliznąłem, padłem, no to co, nie mogłem wyjść z tego parteru, bo dookoła biegał za mną, no. <laughs> Lekki zawodnik, no.
Ale ty ze dwa razy jesteś od niego cięższy.
Tak, ale o to chodzi, że mnie, wiesz, biegał dookoła jebany, szybciutki. <laughs>
No dobrze, a jak sparingi z Erko?
Dobrze, no. Silny chłop, fizycznie, no. Tak samo Denis Stojnić, silny chłop.
Bo chciałem sobie ciebie ustawić w takim rankingu, gdybyś miał się porównać do Erko.
Się nie porównuję na razie. Pierw zadebiutuję w klatce Fenu i wtedy możemy porównywać, kto jest kim. I tyle, no.
Tak robić.
Właśnie ta otoczka fenu, ten stres przed fenem różni się dużo od tego, co czułeś przed Wotore?
Nie mam stresu.
Zakazane tył głowy jest to poniżej linii uszu, ta strefa z takim cienkim paskiem
Nie mam stresu. To jest normalnie, jak na ulicy wychodzę na solówkę i tyle, no. <laughs> Proste i logiczne, no.
Nie zapomnij założyć rękawic?
Nie, nie zapomnę. <laughs> Na pewno mi przypomną. <laughs>
A która formuła walki tobie się wydaje ciekawsza? Z perspektywy fana, no bo te gołe pięści teraz wchodzą mocno, kolejne organizacje się tworzą. Czy dla ciebie jako fana to jest ciekawsze widowisko niż MMA, czy to jest coś innego i nie rozróżniałbyś tego na gorsze, lepsze, tylko inne?
Nie rozróżniałbym tego właśnie, no. To jest co innego. Fan jest MMA, to są gołe pięści. Możecie porównywać Gromdę z Wotorem, no to możecie sobie porównywać, bo to są gołe pięści, no.
Nie bijemy tutaj, gdzie się łączy czaszka z
Gale, no.
Myślisz, że na Gromdzie byś sobie poradził, gdzie nie ma parteru i zapasów?
Nie wiem, na pewno bym nie startował w Gromdzie, bo walczy tam mój kolega Tyson i razem na pewno byśmy nie wyszli za żadne pieniądze.
i wy uderzycie wtedy w tył głowy, to
A, dziękuję bardzo.
No, dziękuję, pozdrawiam was.